No i jestem. I Wy jesteście też. Także pragnę się gorąco przywitać, bo jesteśmy już na kolejnym vlogu. A tym razem w roli głównej stanie ten tu oto gość. Dlaczego postanowiłam bliżej przyjrzeć się takiej oto kozie z architektonicznego punktu widzenia? Powiecie sobie, no tak, koza, yy, przecież to jest dość popularne w domach, ale nie taka. Powiem Wam, co w niej wyjątkowego i dlaczego wielu z Was będzie mogło coś takiego mieć. Oczywiście ci, którzy marzą o wizji ognia i też dogrzaniu pomieszczenia, żeby zimą było cieplej, na przykład w sypialni, w salonie czy w jakimś gabinecie albo w biurze. No więc słuchajcie, zazwyczaj tradycyjne kozy, do których wrzucamy drewno, spalają je, no i jest potrzebna specjalna wentylacja oraz wejście w kominie, żeby od, odprowadzić dym. W związku z czym, jeśli nie mamy miejsca w kominie, już takiej kozy mieć nie możemy. No bo oczywiście jak nie mamy miejsca, możemy rozbudować komin, ale powiedzmy najczęściej to jest duża przeróbka, czasami niemożliwa. I teraz, czy zrezygnować z marzenia? Czy może jednak je urzeczywistnić? No to słuchajcie. Mamy taką oto kozę. Nazywa się ona Scandi. Jest od marki Planika. I nie potrzebujecie żadnych dodatkowych kanałów, żadnych dodatkowych yy, udziwnień, yy, które będziecie musieli wprowadzić do yy, komina. Czego potrzebujecie? Potrzebujecie odrobinę, otwieram, biopaliwa, bioetanolu, który tutaj yy, wkładamy i on automatycznie zostaje podawany do tutaj e, tego miejsca, do góry, więc my też nie mamy bezpośredniego kontaktu z em, płonącym się płomieniem i etanolem, co jest e, bardzo bezpieczne i zostało świetnie przemyślane przez Planikę. Ale co dalej? E, to jest bio, tak jak powiedziałam, biokominek, czyli jest zasilany i spala bioetanol, a tak naprawdę to y, mamy do czynienia z oparami e, podawanymi tutaj e, do góry i to powoduje, że widzimy ten piękny płomień. Mamy tak naprawdę prawdziwy ogień przed oczyma. E, a ta paletka z tyłu, którą widzimy, te, to co w palenisku leży, imituje nam drewno i wydaje nam się, że pali się drewno, bo tak naprawdę mamy do czynienia z procesem spalania, tylko mamy inne źródło energii. To pierwsze. Drugie, to to, że tak jak wspomniałam, ten kominek, ta koza daje ciepło. W związku z tym możemy sobie dogrzać pomieszczenie, no i mieć takie dwa w jednym. Czuć ukojenie, czuć um, um, uspokojenie, relaks i przy okazji dogrzać. No to uważam, że to, to już jest super.
Więc powiedziałam Wam, że nie potrzebujecie dodatkowych podłączeń. Pokazałam, że jest zasilany na bioetanol. Jak to jest w ogóle zasilane? A właśnie, pewnie się zastanawiacie, co jest produktem ubocznym. Produktem ubocznym spalania jest para wodna i trochę dwutlenku węgla. I teraz tak, ilości, które się jakby jako produkty końcowe pojawiają, nie są to dużo większe ilości, albo można powiedzieć, że nawet ilości podobne do tego, jak wydycha człowiek. W związku z czym nie produkujemy tutaj nadmiernej ilości mm, dwutlenku węgla czy pary wodnej. Co Wam powiem? Ja uważam, że to jest rewelacyjny produkt, no bo tyle rzeczy możemy ominąć, jesteśmy ekologiczni, e, jest to w stu procentach bezpieczny produkt, ponieważ technologicznie opracowano ten system wymiany tych, tego alkoholu, etanolu i nie mamy bezpośredniego kontaktu z paleniskiem razem z tym alkoholem. Co oczywiście chciałam Was ostrzec, bo mamy też taki drugi kominek, ja na niego dzbanek wołam. Musimy wygasić ten kominek, bo tam wlewamy od góry alkohol, wtedy napełnić gąbkę alkoholem i na końcu oczywiście go mm, z powrotem podpalić. Nie wolno do płomieni dolewać żadnego alkoholu. Nie mówię o tym modelu, mówię o innych. Pamiętajcie o tym, bo to grozi poważnymi skutkami. A jeszcze na koniec. Jeśli jakakolwiek nieprawidłowość dzieje się w tej kozie Scandi, to są spe-, jest specjalny mikroprocesor, który jest odpowiedzialny za odłączenie płomienia, czyli zaprzestanie podawania, em, etanolu w formie oparów do e, górnej komory. To by było chyba na tyle, więc jeśli ktoś marzy o tym, żeby sobie dogrzać swoje miejsce i wizji ognia, to chyba znalazłam dla Was rewelacyjny produkt, no i również dla siebie. To było jedno z moich marzeń i cieszę się, że je spełniłam. Ważną rzeczą jest, o której należy wspomnieć, to to, że do takiego urządzenia mamy pilot do sterowania. Jest to o tyle fajne, że jeśli położymy się do łóżka i nie chce nam się wstać i tego włączać albo wyłączać, to mamy start i stop. Jeszcze do tego możemy sobie regulować wielkość płomienia. Hmm. Brzmi luksusowo, bo jest luksusowo. Nacisnęłam znak startu i rozpoczął się proces podgrzewania. Tutaj ten etanol, który mamy zgromadzony w zbiorniku, zostaje podawany przez taką specjalną rurkę w postaci oparów tutaj do paleniska. No i teraz na tym, w tym palenisku pojawi się na takim specjalnym włosiu tutaj za chwilę płomień, który będzie opalał nam tutaj te ala drewniane e, polana, które jak to się pali, to tak naprawdę ja byłam zawsze żywo przekonana, że to drewno, tylko drewno nie znika.
No to Wam naopowiadałam o różnych rzeczach. Poopowiadałam bardzo szeroko o kominku, bo ja lubię robić takie insta lekcje.